T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Zbliżają się wybory prezydenckie, w tym roku także będziemy mieli wybory parlamentarne. No i trzeba byłoby coś powiedzieć na ten temat. No niestety nic oryginalnego tutaj nie powiem. Będę głosował na Dudę i na PiS. I to głównie ze względów geopolitycznych, ze względu na no, sytuację, w której się y, znaleźliśmy, która jest poważna i, i tutaj no, zbytnio cudować y, nie należy. Y, jeśli chodzi o y, sytuację wewnętrzną Polski, to y, no, po, po dojściu do władzy Dudy i PiSu coś tam się zmieni, ale pewnie niewiele, no bo to jednak są yy, goście systemowi, yy, nie są za żadnymi radykałami, ale i ci nasi radykałowie wszyscy, czy to narodowcy, czy korwiniści, to są wszystko udawani radykałowie, to też jest część systemu, ale o tym, o tym, o tym innym razem. Yy, Także no, patrząc na politykę wewnętrzną, no to yy, yy, głosować na, na tych, co rządzą, no to oczywiście nie można, broń Boże. Yy, na jakichś pseudoradykałów yy, też nie ma co. Yy, natomiast no, no, na tam, żeby się trochę zmieniło, to lepiej pójść na wódkę, no to, to się od razu zmieni trochę. Trochę najlep-, na lepiej, jak się wódkę wypije, to lepiej pójść na wódkę niż na wybory, powiedzmy sobie. I w ogóle bojkot, bojkot to jest opcja jak każda inna. Yy, ale, yy, ale nie, nie w dzisiejszych czasach. Yy, w związku właśnie z sytuacją geopolitycz-, geopolityczną zagłosuję na Dudę i na PiS, yy, ponieważ no, yy, w czasach, kiedy odradza się rosyjskie imperium, yy, trzeba głosować na osoby, które, które będą podejmowały odpowiednie, adekwatne decyzje. Yy, no i yy, yy, tutaj już, już yy, kilka lat temu yy, pokazał yy, klasę prezydent Lech Kaczyński i związani z nim politycy PiS. On połączył elementy polityki takiej proamerykańskiej, ale nie takiej na hura, my już są Amerykany, tylko no, no mądrej polityki, mądrego Wykorzystania tych tej, elementów opcji proamerykańskiej i połączył tą opcję proamerykańską z elementami dawnej koncepcji Międzymorza. I zrobił to moim zdaniem dobrze i przy tym pokazał, że jest gościem z jajami, no bo, bo odważył się pojechać do Tbilisi w czasie wojny w Gruzji, co zresztą moim zdaniem no właśnie to przypłacił życiem w Smoleńsku. Niestety Lecha Kaczyńskiego nie ma, ale jest, jest jego, no, można powiedzieć, duchowy spadkobierca, jest partii, jego partia. I myślę, że, że warto i trzeba, trzeba na nich głosować właśnie w obecnej sytuacji geopolitycznej. I tutaj wszystkich moich znajomych, zwolenników Międzymorza namawiam do tego, żeby głosowali na Dudę i na PiS.